Google Search Quality Raters Guidelines dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najważniejsze informacje i P D F do pobrania. W tym audio artykule poznasz najnowsze i najważniejsze informacje na temat Google Search Quality Raters Guidelines w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Link do artykułu w naszym serwisie oraz pliku P D F do pobrania znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania, pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania! Google Search Quality Raters Guidelines dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najważniejsze informacje i P D F do pobrania. Google nieustannie pracuje nad ulepszeniem funkcji wyszukiwania. Dzięki nowej, ulepszonej wyszukiwarce Google otrzymujemy najlepsze wyniki wyszukiwania. Jednym ze sposobów wykorzystywanych przez Google do określania wrażeń użytkowników jest uzyskiwanie opinii od zewnętrznych podmiotów oceniających jakość wyszukiwania. Google korzysta z pomocy zewnętrznych konsultantów pomagających upewnić się, że treści w sieci są bezpieczne i w pełni pomagają użytkownikom. Jako właściciel strony lub specjalista S E O możesz skorzystać z tego przewodnika, aby znaleźć i poprawić swoją stronę internetową, dzięki czemu będzie ona bardziej pomocna dla docelowych odbiorców. Zmiany mogą prowadzić poprawienia autorytetu i budzenia zaufania użytkowników, którzy czytają Twoje treści. Google co roku aktualizuje wytyczne dotyczące oceny jakości, aby pomóc użytkownikom dowiedzieć się, jak działa wyszukiwanie. W tym roku Google dodaje kilka nowych rzeczy, o których mowa poniżej. Google zasadniczo odświeżyło koncepcję i kryteria oceny dokumentu. Wytyczne dotyczące jakości strony będą miały bardziej wyraźne zastosowanie do wszystkich typów stron internetowych i modeli tworzenia treści. Wyjaśnione zostały wskazówki Google dotyczące ustalania, kto jest odpowiedzialny za witrynę i kto stworzył zawartość strony. Dodano tabelę podsumowującą z najważniejszymi aspektami jakości strony związanymi z oceną jakości strony, od najniższej do najwyższej. Udoskonalono lub rozszerzono wytyczne dotyczące następujących głównych filarów oceny jakości strony. Głównej jakości treści, reputacji dla stron internetowych i twórców treści oraz doświadczenia, wiedzy fachowej, autorytatywności i zaufania, czyli E A T. Zmieniono kolejność sekcji oceny jakości strony od najniższej do najwyższej. Dodano więcej wskazówek i wyjaśnień do sekcji dotyczących stron z komunikatami o błędach lub for internetowych bez sekcji treści głównych, E M C Main Content, stron z pytaniami i odpowiedziami, F A Q. Poprawiono także listy pojęć i przykładów. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać, niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie w w w kropka cyrek digital kropka com.